W tej części omówimy pojęcie funkcji odwrotnej. Spójrzmy na następującą definicję. Definicja funkcji odwrotnej. Funkcją odwrotną do biekcji, czyli do funkcji, która jest różnowartościowa i na, takiej funkcji f, która działa ze zbioru x na zbiór y, nazywamy funkcję, którą oznaczamy f do minus pierwszej i ta funkcja będzie działała ze zbioru y na zbiór x, taką, że zachodzi równość. F do minus pierwszej, e, przepraszam, zachodzi równoważność. F do minus pierwszej od y jest równe x wtedy i tylko wtedy, gdy f od x jest równe y. Czyli zobaczcie, drodzy Państwo, jakby jeśli biekcja f przenosi argumenty x na argumenty y, znaczy, przepraszam, na wartości y, tak funkcja odwrotna będzie te wartości traktowała jako argumenty i będzie je przenosiła z powrotem na wartości x. Tak? Czyli jakby ona ma działać w odwrotną stronę. Uwaga, funkcję odwrotną f do minus pierwszej do biekcji f, przepraszam, funkcja odwrotna f do minus pierwszej do biekcji f również jest biekcją. No i zobaczcie, drodzy Państwo, no jakby to z, sobie można było wyobrazić na diagramach. Mam tutaj diagram e, x i powiedzmy zbiór y. Tak więc jeżeli tu mam jakąś biekcję, tak, czyli tutaj argumentowi x jest przy, przyporządkowany argument y i dokładnie jeden i wszystkie tutaj e, y mają swój odpowiednik, no to ja mogę pójść w drugą stronę, jakby odwrócić kierunek strzałki, tak, więc jeżeli w tą stronę działa funkcja f, no to w drugą stronę będzie działała funkcja f do minus pierwszej. No i znowu, ponieważ y, funkcja f jest wzajemnie jednoznaczna, tak, czyli je, różnowartościowa i na, no to w drugą stronę też będę miał przyporządkowanie, bo te fun- y, funkcja f nam paruje y, elementy zbioru x z elementami zbioru y. Spójrzmy na następujące stwierdzenie. Funkcja f do minus pierwszej działająca ze zbioru y na zbiór x jest funkcją odwrotną do funkcji f działającą ze zbioru x na zbiór y i wtedy zachodzą dwa następujące, dwie następujące równości. Złożenie funkcji f do minus pierwszej z funkcją f od x daje nam x dla xów należących do zbioru x. Tak? Czyli zobaczcie Państwo, jakby ta funkcja wewnętrzna f przenosi nas do y, tak? do, do, do wartości w zbiorze y, a potem funkcja f do minus pierwszej z powrotem wraca nas do, do x-ów. Tak? Czyli takie złożenie funkcji z funkcją odwrotną daje nam jakby funkcję, powiedzielibyśmy funkcję e, identycznościową, tak? Czyli po prostu zwraca nam e, wartość argumentu x. I podobnie Jeśli sobie wezmę złożenie tym razem odwrotne f z f do minus pierwszej od y, no to dostanę z powrotem y. Tak? Czyli najpierw funkcja f do minus pierwszej dla y nam z, zwraca x, no a potem funkcja f z powrotem wraca nam do, nas do y. Mamy też następujące twierdzenie. Jeśli funkcja f działająca ze zbioru x w zbiór y jest różnowartościowa na pewnym zbiorze a zawartym w x, no to istnieje funkcja odwrotna, yy, która będzie przenosiła, yy, funkcja odwrotna do f, która będzie działała na obrazie, na obrazie zbioru a przy przekształceniu f, no na zbiór a, tak? Czyli, czyli teraz ja mógłbym troszeczkę tutaj pomanipulować, może sama funkcja f nie jest ani różnowartościowa, ani nie jest na, czyli tutaj nie jest biekcją zbioru x na zbiór y, ale jeżeli mogę znaleźć jakiś taki podzbiór A, na którym ta funkcja jest różnowartościowa, to mogę też powiedzieć, że ona przenosi zbiór A na obraz zbioru A i jest biekcją między zbiorem A i obrazem zbioru A. I wtedy na tak ograniczonym, ograniczonej dziedzinie do zbioru A mogę zbudować funkcję odwrotną. Spójrzmy na następujące przykłady. Znajdźmy funkcję odwrotną do, no i w podpunkcie pierwszym funkcji x do trzeciej plus jeden. W wcześniejszej części pokazywaliśmy, że ta funkcja jest różnowartościowa, więc to już wiemy. No należałoby pewnie poszukać, sprawdzić, jaka, czy ona jest na, no ale znów tutaj odwołam się do Państwa wiedzy ze szkoły średniej, że zbiorem wartości funkcji x do trzeciej plus jeden jest cały zbiór liczb rzeczywistych. No więc jak będziemy szukali funkcji odwrotnej? No to my będziemy, my chcemy, zobaczcie Państwo, jakby wyjść od czegoś takiego. Y równa się f od x, no i z tego ma wynikać, że x jest równe f do minus pierwszej e, od y, tak? Czyli jakby z tej, z tej równości mamy wyliczyć sobie e, argument x, wyznaczyć argument x. No czyli mamy coś takiego, zobaczcie Państwo, tutaj mamy y równa się x do trzeciej plus jeden i teraz chcemy tak przekształcić wzór, to wyrażenie, żeby dostać um, odpowiedź, ile jest równy x. No dobra, no to równoważnie, zobaczcie Państwo, mamy x do trzeciej jest równe y minus jeden. No i teraz mogę użyć pierwiastka trzeciego stopnia. On e, działa dla wszystkich liczb rzeczywistych, bo pierwiastek trzeciego stopnia z liczby ujemnej, no to tam jest odpowiednia liczba ujemna, więc wszystko się zgadza, więc x jest równy pierwiastek trzeciego stopnia z y minus jeden.
No więc powiedzielibyśmy w takim razie tak, że f do minus pierwszej od y to jest pierwiastek trzeciego stopnia z y minus jeden. Często, drodzy Państwo, jako argument funkcji odwrotnej również podaje się tą zmienną x, więc no często to jakby tutaj w tym momencie, no albo nawet wcześniej, zastępuje się y z x-em, zamienia się rolami, więc byśmy powiedzieli w ten sposób, że tam taki zapis mogą Państwo spotkać. F do minus pierwszej od x to jest pierwiastek trzeciego stopnia z x minus jeden, tak? Ok, no i mamy dwie funkcje, które są do siebie odwrotne. F od x równa się x do trzeciej plus jeden i f do minus pierwszej od x równa się pierwiastek trzeciego stopnia z x minus jeden. No i mo- możemy tutaj, yy, może w tym miejscu zrobić sprawdzenie. Zobaczcie Państwo, weźmiemy sobie złożenie funkcji f z funkcją e, odwrotną, na przykład w tej kolejności, tak? Czyli f od f do, y, f od f do minus pierwszej od... Tu mógłbym zostawić tak jak wcześniej y i zobaczyć, czy, czy, czy dostaniemy y, ale ponieważ już za, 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 zamieniłem tutaj, to powiedzmy, że tutaj też będziemy mieli od x i to, co powinniśmy dostać, to, to powinno być równe x, zgodnie z tym wcześniejszym stwierdzeniem. Czyli zobaczcie, mamy tak, f od pierwiastek trzeciego stopnia z x minus jeden, e, z x minus jeden po prostu, czyli jak działa f? F podnosi argument do trzeciej, czyli będę miał pierwiastek trzeciego stopnia z x minus jeden do potęgi trzeciej i do wszystkiego jeszcze dodamy jeden. No to pierwiastek trzeciego stopnia do potęgi trzeciej, no to po prostu pierwiastek e, i potęga się zlikwidują. Będę miał x minus jeden, może napiszę to w nawiasie jeszcze przez chwilę, dodać jeden, co jest równe x. Więc jakby ta własność działa. E, moglibyśmy jeszcze odwrotnie złożyć tę funkcję, też dostaniemy x. Dobra, no i tutaj, ponieważ dziedziną jednej i drugiej funkcji jest zbiór liczb rzeczywistych, tak, no to zobaczcie Państwo, dziedziną funkcji f do minus pierwszej też jest zbiór liczb rzeczywistych. To przy okazji też nam, bo tutaj jakby nie ma powodów, dla których w tym wzorze powinienem wykluczyć jakiekolwiek x ze względu na pierwiastkowanie. Tak jak już mówiliśmy, pierwiastek nieparzystej potęgi z liczby nieujemnej, przepraszam, z liczby ujemnej istnieje, więc wszystko tutaj się, wszystko się tutaj zgadza. Więc przy okazji też, zobaczcie Państwo, ta dziedzina funkcji odwrotnej to przy okazji jest zbiór wartości funkcji, yy, funkcji wyjściowej, więc yy, jakby, ponieważ tutaj nie wykluczam żadnych argumentów dla tej funkcji, no to zbiorem wartości funkcji f jest zbiór liczb rzeczywistych. Ok, idźmy dalej. Mamy przykład następujący: f od x równa się x plus jeden przez x minus jeden. To też jest funkcja, którą w poprzedniej części badaliśmy. Pokazywaliśmy, że ona jest różnowartościowa. Eee, no, pytanie, jaki jest zbiór wartości. No tutaj może Państwo, może Państwo widzą, że tą funkcję, znaczy tak, przede wszystkim przypomnę, że dziedziną funkcji był zbiór liczb rzeczywistych z wyrzuceniem elementu równego jeden, tak, ze względu na ten mianownik.
No jakbyśmy chcieli, jakbyśmy chcieli wyznaczyć zbiór wartości, no to możemy podejść tak jakby troszeczkę od tyłu do zagadnienia i wyznaczyć sobie funkcję odwrotną i zobaczyć, jaką ona ma dziedzinę. To nam da zbiór wartości naszej funkcji. No albo możemy też się yy, znowu odwołać do Państwa wiedzy. Zobaczcie, drodzy Państwo, ja tą funkcję mogę zapisać w ten sposób, że to jest x minus jeden dodać jeden, tak jakby to minus jeden i plus jeden to jest w gruncie zero, więc jakby tutaj odjąłem i dodałem jeden. I jeszcze to plus jeden, które było we wzorze funkcji. No a tutaj x minus jeden, przepraszam, x minus jeden, nie x jeden, tylko x minus jeden. No i co mi to daje? No ten x minus jeden przez x minus jeden to mi da po prostu jeden, a to mi tutaj jeden plus jeden pozwoli dodać do dwóch przez x minus jeden. Więc zobaczcie, drodzy Państwo, no ta funkcja, ta funkcja e, może być zapisana w takim wzorem jeden plus dwa dzielone przez x minus jeden. E, jeżeli Państwo pamiętają coś z funkcji wymiernych ze szkoły średniej, no to, to ta funkcja będzie miała dwie asymptoty, pionową dla x równego jeden, bo ten punkt wyrzucamy, i poziomą. No i teraz pozioma będzie równa y równa się jeden, tak, ta asymptota, więc jakby ten zbiór wartości, zbiór wartości funkcji f to jest zbiór liczb rzeczywistych również z wyrzuceniem jedynki, tak? Wyrzucamy sobie tą asymptotę e, poziomą. No dobra, teraz spróbujmy, drodzy Państwo, wyliczyć, mm, wyliczyć funkcję odwrotną. E, czyli e, no, po prostu spróbujmy rozwiązać taką, e, e, taką równość x plus jeden przez x minus jeden ma być równe y ze względu na x. No, można było też z tej postaci to po prostu wyliczać, ale dobra, wyjdźmy od, od tej wyjściowej e, formy. Ja pomnożę stronami przez x minus jeden e, i tak jeszcze przestawię te strony, żeby, zobaczcie Państwo, żeby mieć tak x plus jeden równa się e, yx odjąć y, tak, jak sobie to tak wymnożę. No dobra, no to teraz y, przerzucamy sobie na y, x na lewo, y, a wszystko inne na prawo, czyli będę miał x odjąć yx równa się minus y minus jeden. Wyciągnę teraz x przed nawias. Mamy tak, x to jest jeden minus y równa się minus y minus jeden. No i jak podzielimy przez jeden minus y, no to pozwolą Państwo, że się przeniosę tutaj, to x wyjdzie nam i teraz spójrzcie Państwo, wyciągnę sobie minus jedynkę przed nawias, to tu będę miał y plus jeden, a tu jak wyciągnę minus jedynkę przed nawias, to będę miał y minus jeden. Czyli f do minus pierwszej od y to jest y plus jeden przez y minus jeden.
Czyli f do minus pierwszej i teraz jak zastąpię sobie y x-ami, no to będzie x plus jeden przez yy, x minus jeden. Więc zobaczmy jeszcze raz, funkcja odwrotna f do minus pierwszej od x ma dokładnie taką samą postać jak funkcja wyjściowa x plus jeden przez x minus jeden. Więc można powiedzieć, zobaczcie drodzy Państwo, że funkcja odwrotna w tym przypadku wyszła dokładnie równa funkcji f, tak? Więc albo można powiedzieć, że funkcja f jest odwrotna sama do siebie. No coś takiego się, coś takiego może się zdarzyć. Nie będziemy już robili sprawdzenia, że, że f złożone z f do minus pierwszej daje nam x. Mogą sobie Państwo jako ćwiczenie wykonać to sprawdzenie sami. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Ten przykład też już omawialiśmy. Pokazywaliśmy, że to jest funkcja różnowartościowa. Powiedzieliśmy, że dziedziną funkcji jest zbiór liczb, zbiór liczb rzeczywistych. Co prawda o wartościach, zbiorze wartości nie mówiliśmy, no ale tutaj zobaczcie Państwo, możemy spróbować wyliczyć sobie tą funkcję. E, przepraszam, wyliczyć funkcję odwrotną i zobaczyć, jaka jest dziedzina tej funkcji. To nam pozwoli też jakby określić zbiór wartości. Czyli tak, mamy takie równanie, y równa się dwa do potęgi x minus jeden dodać dwa. Wyliczamy x. Czyli tak, dwa do potęgi x minus jeden jest równe y minus dwa. I teraz zobaczcie Państwo, jakby, żeby wydobyć x, ja muszę zlogarytmować stronami tą, tą równość. Czyli x minus jeden, wykładnik, będzie równy logarytmowi o podstawie dwa z wyrażenia y minus dwa. No i to teraz x to jest, zobaczcie drodzy Państwo, logarytm o podstawie dwa z y minus dwa dodać jeden. Tak, o. Więc funkcja odwrotna, funkcja odwrotna e, od y do naszej funkcji f to jest funkcja, która jest e, takim przesuniętym logarytmem. No i nie ma się co dziwić, no, wyszliśmy od funkcji, która była jakimś taką funkcją przesuniętą, funkcją wykładniczą, no i dostaliśmy funkcję logarytmiczną, więc jakby e, to tak jest, drodzy Państwo, że funkcja wykładnicza i funkcja logarytmiczna są do siebie odwrotne. Mm, tu zobaczcie, drodzy Państwo, dziedziną funkcji odwrotnej, e, no to powinien być taki zbiór, e, spójrzcie, drodzy Państwo, zbiór e, y powinny być większe niż dwa, żeby tutaj w przypadku, przypadkiem w logarytmie nie stała liczba e, mniejsza bądź równa zero, więc tutaj dziedziną funkcji odwrotnej jest zbiór od dwa do plus nieskończoności, no co przy okazji jest też, co przy okazji też jest zbiorem wartości naszej funkcji wyjściowej. Jeżeli się bym mógł posilić o, tutaj, przepraszam, pokusić o narysowanie wykresu, To by to wyglądało mniej więcej w ten sposób. No, przesuwam sobie, sama funkcja wykładnicza, nie wiem, czy Państwo pamiętają, wygląda w ten sposób, mniej więcej, tak, jakoś ona wygląda. Więc jeżeli przesunę sobie teraz e, wszystko o jeden w prawo i o dwa do góry, no to czyli tutaj, zobaczcie Państwo, tu dostanę taką kolejną asymptotę poziomą. No i ten wykres będzie wyglądał mniej więcej, mniej więcej tak. Jakoś. Jakoś mniej więcej w ten sposób jakby, o. Będziemy mieli tą funkcję wykładniczą. No z kolei, z kolei ta funkcja e, logarytmiczna, no ona też będzie przesunięta, e, będzie się zaczynała tutaj w dwójce. No będzie w kształcie bardzo podobna, jakoś tak będzie wyglądała. E, proszę wybaczyć dokładność mojego rysowania. E, tu dostaliśmy mniej więcej dwa do potęgi x minus jeden plus dwa, a tutaj mamy funkcję e, logarytm o podstawie dwa z x minus dwa plus jeden, tak? E, ciekawą, cieka no to chyba mi się nie do końca udało to dokładnie narysować, ale ciekawą e, e, tutaj e, taką e, własnością wykresów funkcji i funkcji do niej odwrotną jest pewna symetria względem prostej y równa się x. Więc jak tutaj byśmy tą prostą narysowali e, y równa się x, no to te krzywe powinny być symetryczne względem, e, względem tej prostej. Co jakby za tym idzie, e, można powiedzieć, że funkcja i funkcja odwrotna mają w gruncie rzeczy ten sam kształt, tylko inaczej jest on usytuowany, e, znaczy wykres jest inaczej usytuowany w układzie współrzędnych. No i na koniec omówmy jeszcze taki przykład, e, funkcję x kwadrat plus cztery. E, no więc zobaczcie, drodzy Państwo, pamiętają Państwo, że ta funkcja nie jest różnowartościowa, nie jest e, różnowartościowa. Hmm. Aha, tutaj. E, no więc jako taka nie ma, nie, nie może mieć funkcji odwrotnej. Ale powiedzieliśmy tak, no bo przypomnę, że wykres naszej funkcji, e, znów mam nadzieję, że Państwo się nie będą bardzo krzywili na talent rysującego. Wykres mniej więcej tej funkcji, no to jest, to jest taka, to jest jakaś taka parabola, tak? No wierzchołek powinien być tutaj w punkcie zero cztery. Eee, Tak, jest przesunięta o cztery w górę względem takiej standardowej e, paraboli. Więc no, nie jest to funkcja różnowartościowa, ale moglibyśmy, moglibyśmy sobie ograniczyć troszeczkę dziedzinę, tak? No bo tutaj dziedziną funkcji wyjściową jest zbiór liczb rzeczywistych, tak? E, ale zobaczcie, drodzy Państwo, jeżeli byśmy spojrzeli na przykład tylko na x nieujemne, czyli od zera do plus nieskończoności, no to ta funkcja byłaby różnowartościowa. Równie dobrze moglibyśmy też spojrzeć na ten przedział od minus nieskończoności do zera włącznie, też będzie te, wtedy funkcja różnowartościowa, tak? Bo jakby zniknie nam tutaj ta, to drugie ramię paraboli, tak? Albo lewe, albo prawe, w zależności od tego, jak, jak do tego podchodzimy. Więc ym, możemy na przykład ograniczyć sobie naszą dziedzinę funkcji, czyli moglibyśmy napisać, że funkcja f ograniczona powiedzmy do przedziału od zera do plus nieskończoności, tak? Od x jest zadana wzorem x kwadrat plus cztery. I teraz, drodzy Państwo, ja mogę spróbować taką nową funkcję, to powiedzmy, że to jest funkcja g od x. Ja mogę teraz spróbować rozwiązać funkcję g, y równa się g od x i poszukać x, tak? Czyli y równa się x kwadrat plus cztery. Ja teraz wiem, że x są większe od zera, więc zobaczcie, mogę napisać x kwadrat jest równe y minus cztery. I teraz, no bo właśnie, chciałoby się spierwiastkować, ale pierwiastek z x kwadrat to dałby nam moduł z x równa się pierwiastek z y minus cztery. No i stąd są te dwa e, potencjalnie e, rozwiązania, tak? No bo funkcja odwrotna, tak jak, jakbyśmy ją chcieli narysować, znaczy taki wykres symetryczny, zgodnie z tym, co było tutaj, wykres symetryczny względem prostej y równa się e, x, tak? Jakbyśmy taką krzywą tutaj sobie symetrycznie odbili, no to dostalibyśmy krzywą, która nie jest wykresem funkcji. Ale teraz, ponieważ ja wiem, że biorę x dodatnie, więc ten moduł tutaj jest dekoracyjny, czyli x jest równy yy, po prostu pierwiastek z y minus cztery. No to, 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 to jest taki ten fragment. No i teraz zobaczcie Państwo, jakby to, tą lewą część pominęliśmy. Mam tylko taką funkcję, która jest, której wykres jest połową paraboli i tutaj w odpowiedzi, znaczy jako funkcję odwrotną też dostałem powiedzmy połowę paraboli, tylko że ta połowa jest wzdłuż, jakby jedno ramię wzdłuż osi x, a nie wzdłuż osi y. Tak? Więc g do minus pierwszej od x to będzie funkcja pierwiastek z x minus cztery. No, równie dobrze można byłoby poszukać funkcji odwrotnej do powiedzmy do funkcji h od x.
Byśmy sobie wzięli funkcję f i obcięli dziedzinę do zbioru od minus nieskończoności do zera i też można byłoby to włącznie od x. Też by było tym samym wzorem zadane. Różnica byłaby taka, to już bez może wchodzenia w, w przekształcenia, ale tutaj pozbywając się tego modułu musielibyśmy zmienić znak, czyli to byłby minus pierwiastek z x minus cztery. Więc widzą Państwo, że troszeczkę ograniczając dziedzinę, tak, to, to było to, tam takie stwierdzenie, że ja mogę wybrać sobie podzbiór dziedziny, na którym funkcja jest różnowartościowa i wtedy mogę, e, mogę na tym e, podzbiorze szukać funkcji odwrotnej. Tak, tutaj zobaczcie, drodzy Państwo, że za każdym razem e, ta dziedzina funkcji e, g do minus pierwszej czy x do minus pierwszej to będzie zbiór od e, cztery do plus nieskończoności. No dlaczego? Bo ja nie mogę brać tutaj liczby, liczby mm, pod pierwiastkiem mniejszych niż zero. No ale też spójrzmy sobie na, na nasz ten przynajmniej schematyczny, początkowy rysunek. Tutaj wierzchołek był w punkcie zero cztery, czyli najmniejsza wartość funkcji f to była cztery. Tak więc widzimy, że zbiór wartości funkcji f, zbiór wartości funkcji f, no to był zbiór od cztery do plus nieskończoności. Więc stąd ta dziedzina funkcji odwrotnej też musiała być od cztery do plus nieskończoności. Dla h tak samo by było. Tymi przykładami zakończymy omawianie funkcji odwrotnej.